Serdeczne podziękowania dla partnerów, dzięki którym to było możliwe. Odnaleźliśmy piracki skarb na karaibskiej wyspie. Podróż zaczęliśmy na Bonaire, by udokumentować jeden z największych wraków statków regionu, powiązany z dramatyczną historią przemytu narkotyków. Podczas badań usłyszeliśmy od nurków i miejscowych o znajdowaniu pirackich monet na wyspie i w okolicy. Bonaire było centrum handlu solą i wojen kolonialnych. Wody Bonaire skrywają tajemnice sprzed wieków. Dziś zabierzemy Was do legendarnego wraku Hilmy Hooker i ujawnimy skarb, który odkryliśmy. Po niezliczonych nurkowaniach, setkach lat historii, 40 metrów pod wodą, trzymaliśmy to w dłoniach. Uwaga! Nurkowanie wykonali doświadczeni, wykwalifikowani nurkowie z użyciem profesjonalnego sprzętu. Nie próbuj powtarzać tych nurkowań bez odpowiedniego szkolenia, certyfikacji i środków bezpieczeństwa. Rozpoczynamy naszą przygodę w szkole nurkowania Sama na Bonaire po latach technicznego szkolenia nurkowego z GUE i naszym instruktorem J.K. Każde nurkowanie wymaga godzin przygotowań, od sprawdzania sprzętu po ustawianie kamer. Dziękujemy sponsorom Halcyon za sprzęt nurkowy i firmie Santi za suche skafandry zapewniające komfort podczas długich nurkowań. Gdy wszystko jest gotowe, czas się zanurzyć. Zaczynamy tę przygodę przy Hilma Hooker, jednym z największych i najbardziej intrygujących wraków na Karaibach, który kiedyś był uwikłany w nielegalny handel narkotykami. Najpierw zbadamy jego ogromną konstrukcję, a później w filmie podniesiemy poprzeczkę i poszukamy prawdziwego pirackiego skarbu. Hilma Hooker przeżyła wiele, zanim trafiła na Bonaire. Zbudowana w 1951 roku w Holandii, przez lata pływała pod różnymi nazwami, właścicielami i banderami, przez co trudno było śledzić jej ruchy. Latem 1984 roku dotarła na Bonaire, wchodząc do portu z problemami silnika. Władze już miały swoje podejrzenia, a kiedy weszły na pokład statku, ich przeczucia się potwierdziły. Za fałszywą grodzią, ukrytą głęboko w ładowni, odkryli ponad 12 tysięcy kilogramów marihuany. Marines przejęli kontrolę nad statkiem pod ścisłą ochroną. Bale wyciągnięto, ułożono na pokładzie i załadowano na ciężarówki. Cały ładunek przetransportowano na plażę, wyrzucono na piasek i podpalono. Gęsty czarny dym rozprzestrzeniał się po wyspie, gdy 12 ton kontrabandy stanęło w płomieniach, jak mówią. Aruba, nazywana jedną szczęśliwą wyspą, zyskała ten przydomek, gdy wiatr przeniósł cały dym przez morze. Ponieważ nikt nie chciał się do niej przyznać, Hilma Hooker została porzucona przy nabrzeżu. Kilka tygodni później zdecydowano się odholować ją z portu. Gdyby tu zatonęła, byłaby to katastrofa dla głównej arterii wyspy, bo większość zaopatrzeń docierała tymi wodami.
12 września 1984 roku o 9:08 rano nagle przewróciła się i zatonęła w piaszczystym rowie między rafami koralowymi. Przypadkowo, a może celowo, Hilma Hooker znalazła swoje ostateczne miejsce spoczynku. Dziś jest jednym z największych i najsłynniejszych wraków do nurkowania na Karaibach. Zacznijmy nasze nurkowanie i zanurzmy się w głębiny oceanu. Oto ona, niesławny 72-metrowy statek przemytników narkotyków. Chcemy oprowadzić Was po statku i pokazać wszystkie jego części, nawet ukryte zakamarki, których prawie nikt nie widział. Ten statek skrywa więcej niż się wydaje, a jego historia jest głębsza niż to, co widać.
Wspaniały statek. Za każdym razem, gdy go widzę.
Płyniemy wzdłuż burty statku. Najpierw sprawdzimy wejścia i wyjścia, które są zbyt ciasne lub niebezpieczne do przejścia. Sam, nie mogąc się powstrzymać, zagląda do środka. Przez lata sam szczegółowo badał wrak, identyfikując i dokumentując 11 wejść i wyjść. Teraz pokażemy Wam jedno z nich. Wewnątrz ogromnej ładowni. Tu przechowywano główny ładunek statku. Mogła przewozić ponad 1000 ton towarów. Widzisz też ogromne grodzie. Po raz pierwszy zaglądamy do maszynowni. Dolna część jest za ciasna, by do niej wejść. Luźno zwisające przewody i szybko rdzewiejące rury, pokryte grubym mułem, tworzą niebezpieczne środowisko do nurkowania. Co gorsza, statek jest niemal odwrócony, przez co poruszanie się po nim jest bardzo dezorientujące. Widzisz, to jest prawidłowa orientacja. W oddali widać przechylone schody. Teraz przejdźmy dalej do głównego ładowni.
Spójrz na to. To jest prawidłowa orientacja, a tak właśnie statek jest teraz ustawiony.
Czy to mogła być fałszywa grodź, za którą ukryli narkotyki?
Zawsze sprawdzamy każdą pojedynczą dziurę, żeby zobaczyć, czy coś tam jest w środku. Nie, ta jest pusta.
Wchodząc na dalszą stronę ładowni, nagle natknęliśmy się na tablicę pamiątkową Jennifer E. Feller. Była pasjonatką nurkowania, a Bonaire traktowała jak drugi dom. Wracając tu wielokrotnie, jej przyjaciele umieścili tę tablicę, by uczcić jej pasję do nurkowania. Spoczywaj w pokoju, Jennifer. Po zwiedzeniu ładowni w końcu nadszedł czas, by zanurzyć się głębiej w serce statku. Wchodzimy przez otwór w tym, co kiedyś było dachem na rufie statku, obok wydechu statku. Wchodząc do maszynowni, towarzyszy nam para karaibskich bariaków. Atmosfera całkowicie się zmienia, gdy zamieniamy błękitne wody na upiornie zieloną, mulistą zupę wewnątrz statku.
Kolejna tablica upamiętnia Bobiego Shea, który zginął nurkując przy Hilma Hooker w marcu 2002 roku. Przepłynęliśmy obok rozdzielnicy i schodzimy do tajemniczego korytarza. Muł jest gęsty i tworzy nieruchome chmury w słupie wody, jak widać tutaj.
Atmosfera całkowicie się zmienia, gdy wchodzimy do środka.
Te białe wstęgi to zerwane paski linoleum z podłogi. Zawracamy, bo muł jest za gęsty, a przejście za wąskie. To jednak najprawdopodobniej były drzwi prowadzące do kwater załogi. Po przejęciu i zatopieniu statku rzeczy załogi również poszły na dno. Kto wie, co moglibyśmy odkryć, gdybyśmy zaczęli tu kopać? Jednak nie mamy na to czasu. Wychodzimy z tej ciasnej przestrzeni i kierujemy się do następnej części statku.
Jesteśmy przyzwyczajeni do korzystania z tej bardzo długiej drogi, żeby dostać się do silników. Teraz ostrożnie się odwrócę, a potem wyjdę znowu na zewnątrz i będziemy zwiedzać kolejne sekcje.
W końcu znowu światło dzienne. Płynąc trochę dalej, wskazuje na strukturę w pobliżu dziobu statku. To była sterówka, w której kapitan i jego załoga prowadzili Hilmę Hooker przez morza. Załoga złożona z tuzina osób mieszkała w ciasnych pomieszczeniach i pracowała na zmiany przez całą dobę, by utrzymać ją w ruchu. Kiedy statek został przejęty na Bonaire, wszyscy członkowie załogi zostali zatrzymani, ale ponieważ nie było twardych dowodów łączących ich z przestępstwem, ostatecznie zostali zwolnieni. Przed zatopieniem lokalni nurkowie Bruce Bowker i kapitan Don Stewart wraz z załogami zadbali o bezpieczne miejsce spoczynku dla Hilmy. Bonaire ma unikalny podwójny system raf i początkowo wydawało się, że statek zatonie poza drugą rafą w wodach niedostępnych dla nurków rekreacyjnych. Mężczyźni uznali to za niebezpieczne, bo wrak mógłby skusić niedoświadczonych nurków do zejścia głębiej niż pozwalały ich umiejętności lub sprzęt. Więc wymyślili plan i użyli swoich łodzi, aby przeciągnąć Hilmę bliżej brzegu.
Więc według naszych źródeł to są dzwony użyte do zatopienia Hilmy.
Na miejscu wspięli się po łańcuchu kotwicznym na pokład i ręcznie otworzyli zawory balastowe, przyspieszając zatonięcie. Hilma spoczywa na piaszczystym dnie na 30 metrach, a jej najwyższy punkt jest na 16 metrach. Stąd udamy się w kierunku rufy, aby zobaczyć ogromny ster i śrubę napędową, które kiedyś sterowały i napędzały Hilmę Hooker.
Mamy jeszcze dużo czasu i powietrza, więc zabierzemy Was tam ponownie, żeby obejrzeć kwatery załogi na dziobie statku. Wślizgując się do wnętrza przez szczelinę, która powstała podczas tonięcia, wchodzimy tam przez otwór w tym, co kiedyś było sufitem. Stół, na którym teraz siedzę, służył zarówno do odpoczynku załogi, ale co ważniejsze, był też elementem wyposażenia do przechowywania ciężkich lin zwiniętych wokół niego na potrzeby cumowania. Wchodząc do tego samego pomieszczenia z drugiej strony, mijamy piękne fioletowe gąbki i schodzimy do miejsca, które na razie nazwiemy rufowym pokładem.
Gdy pojawi się odpowiedź, po prostu jej wysłuchaj.
Dla tych, którzy nie zauważyli, miałem genialny pomysł, żeby skorzystać z toalety załogi. Wychodząc z wraku, uważamy, żeby nie dotknąć delikatnych koralowców i gąbek, które teraz nazywają Hilmę swoim domem. I tym kończymy nurkowanie. Więc ja i Sam właśnie wyszliśmy z wody przy Hilmie Hooker. Czy to nasze ostatnie nurkowanie?
Sam, myślę, że tak. Wszystko już stamtąd zabraliśmy.
Pakujemy rzeczy do auta, jesteśmy wykończeni. Chyba czas na piwo lub coś podobnego.
Tak naprawdę należy się piwo.
Rozbierzmy się i chodźmy na całość. Po pełnym zbadaniu wraku Hilmy wracamy do szkoły nurkowania Sama, przygotowując się do kolejnej wielkiej przygody, naszego poszukiwania skarbów.
Chciałem właśnie ustawić kamerę, bo właśnie znalazłem tę stronę internetową. Dobra, możesz wziąć kamerę? Niedawno znalezione na Bonaire. Ten mężczyzna używał wykrywacza metalu.
Czy wszyscy znaleźliśmy to na Bonaire?
Wszystko to znaleziono na plażach i już wiadomo, czym jest. To hiszpański real z 7032 roku, znany jako jedna z monet Pieces of Eight, pojawiających się w filmach Piraci z Karaibów. To nie jest jedyna taka moneta, którą znaleziono tutaj na wyspie. Fajne na Bonaire jest to, że nie ma tu wielu plaż, więc na innych wyspach nie miałoby to znaczenia. Znaleźliśmy to na plaży, ale tu możemy to dokładnie określić. To jest jakieś 40, o właściwie to też.
Tak.
To jest 15 potencjalnych lokalizacji, w których znaleziono te punkty. Myślę, że to jest obszar o największym potencjale, ponieważ większość statków, które tu przypływały, kierowała się do portu, a to był jedyny port. Cumowały tu też statki, więc warto to sprawdzić. Ale główna zatoka, która może mieć największy potencjał, to także miejsce, gdzie nurkowało najwięcej osób. Najfajniejsze jest to, że nazywają to srebro piratów, ponieważ te monety były robione, jak sądzę, w Boliwii.
Okej.
Wielu piratów kradło je podczas piractwa w XV na XV II wieku.
To była główna moneta, którą kradli piraci. To całkiem fajne. A na tych plażach znaleziono ich dziesiątki.
Wydaje się, że mamy szansę coś takiego znaleźć. Sporo już szukałem w wodzie, ale
Znalazłem coś, Hilma nic.
nic. To oczywiste, bo to znane miejsce do nurkowania, więc przygotujmy nasz sprzęt i zobaczmy, czy uda nam się coś znaleźć.
Tak, zróbmy to.
Chodźmy. Jesteśmy na południu wyspy, w najdalszym jej punkcie. I to jest właściwie nasz punkt początkowy, skąd będziemy przeszukiwać każdą plażę w kierunku północnej części wyspy. Mamy do odwiedzenia 16 miejsc i to jest nasze pierwsze. To miejsce jest też naprawdę bardzo interesujące, ponieważ to jest miejsce, gdzie znajdowały się wszystkie domy niewolników. Jak widzicie, te wszystkie żółte domki tam były kiedyś miejscem, gdzie mieszkali niewolnicy. Sam już przygotowuję butle.
Prawie gotowe, tak?
Podczas pierwszej nurkowej wyprawy w poszukiwaniu skarbów zachwyciło nas niesamowite życie morskie. Od ciekawskiej kałamarnicy rafowej po majestatyczne orlenie. Szybując obok ławicy palomat, nasza strategia polegała na przeszukiwaniu skał i raf w poszukiwaniu czegoś niezwykłego w podwodnym krajobrazie. Słyszeliśmy, że niektóre ryby, takie jak wielka barakuda, czasami wydobywają błyszczące metale z głębin, by zaraz je porzucić, gdy zorientują się, że to nie to, czego szukają. Ale wtedy coś się wydarzyło. Rekiny wielorybie rzadko pojawiają się tutaj na Bonaire, co sprawia, że to spotkanie jest naprawdę niezwykłe.
To pierwszy raz, gdy go widziałem. O mój Boże, to było najlepsze nurkowanie w życiu.
I one nie są tutaj gatunkiem rodzimym. To jest jedno na milion ujęcie.
Czy kiedykolwiek widziałeś takiego?
Nie, nie widziałem.
O mój Boże.
Jedna z największych lub największa ryba.
Koniec nurkowania.
Tak.
Nie ma już nic więcej do zobaczenia. Teraz porozmawiajmy o tym.
Przejdźmy do kolejnej kapsuły.
Więc mając to w kieszeni, ale wciąż nie będąc bliżej znalezienia skarbu pirata, odbyliśmy jeszcze kilka nurkowań na południu, ale bez szczęścia.
Wczoraj, dzień przed zakończeniem prac na południu, teraz jesteśmy w miejscu zwanym Andrea.
Tak.
To pierwsze miejsce do nurkowania na północy, które chcemy zbadać, oraz jedna z ostatnich znalezionych plaż. Więc potem musimy iść do Parku Morskiego lub Washington Slot Line.
Daleka północ.
Daleka północ.
Tak.
To jest tutaj wejście?
To jest wejście.
Fajnie, wszystko wśród namorzynów.
Wejdźmy, zanurkujmy, zróbmy to.
Na tym miejscu do nurkowania. Zejdziemy głębiej, bo na płytszych wodach nurkuje wiele osób, a niżej nie ma już dużo do zobaczenia. Myślę, że tak, prawda? Więc nie było tam zbyt wielu ludzi, dlatego weźmiemy teraz też trzecią kulę.
Dzięki dwóm anonimowym wskazówkom o lokalizacji od niezależnych źródeł ruszyliśmy na północ. Przygotowując się do takiego nurkowania, polegamy na kontrolach przed nurkowaniem ustalonych przez światowych odkrywców podwodnych. Ich ustandaryzowane i całościowe podejście do nurkowania technicznego sprawia, że to, co inni uważają za trudne, dla nas jest jak spacer po parku. Sama Bonaire to geologiczny cud. Cała wyspa powstała z pradawnych raf koralowych na przestrzeni milionów lat. Deszczówka wyrzeźbiła w porowatym wapieniu labirynt jaskiń, lejów krasowych i ukrytych jezior. Wyspa przypomina wielką gąbkę z tysiącami podwodnych jaskiń, przez które przepływa woda między naciekami skalnymi. W jednej z jej odległych jaskiń z nietoperzami odkryliśmy podziemne jezioro, przepłynęliśmy jego ciemne korytarze z rurkami do nurkowania, a latarki oświetlały sklepienia. Pradawne dno morskie, zbudowane z dziesiątki milionów lat skamieniałych koralowców, tych samych, które widzieliśmy nurkując u wybrzeża, wciąż przylega do skały. Nie mogliśmy pozbyć się wrażenia, że cofnęliśmy się w głąb przeszłości Ziemi.
Sprawdzę z lewej strony.
Po wielokrotnym przepływaniu nad głębszą rafą, na głębokości 35-40 metrów, nasz nurkowanie prawie dobiegało końca. Ale nagle Sam zauważył coś i pilnie przywołał moją uwagę.
Rozali, mam coś. Co to, co znalazłeś? Zdecydowanie coś tam się świeci. Tak, też widzę coś wystającego.
Chodź tutaj.
Trzymaj broń, ja stąd spadam. To kogut, idziemy.
Chodźmy, to gliniarz.
Pokażmy to kamerze.
O mój Boże.
Może nie mogę tam wejść.
O, wygląda na mniejsze.
Pod wodą wydaje się większe. Wow, są nawet napisy, światła i wszystko.
To prawie wygląda jak plastik.
Możemy to wyciągnąć z wody. Tak, chodźmy i sprawdźmy to. Wow, spójrz na to.
Inni sugerowali, że możesz tam znaleźć jakąś datę.
Ale widzisz coś?
Nie widzę tu czegoś w stylu lwów czy coś takiego.
Widzę tam z boku literę S.
Tak, to jest S.
To na pewno jest herb broni, kompletny herb broni. Myślę, że zabierzemy to gdzieś, prawda?
Tak, musimy to przekazać lokalnemu ekspertowi, jednemu z informujących nas osób. Są znajdowane każdego roku, żeby sprawdzić, który to jest, czy faktycznie pochodzi z Boliwii, czy z innego miejsca. Wiemy natomiast, że są one nazywane monetami pirackimi.
Tak.
Prawdziwe monety pirackie.
To szaleństwo.
Dawniej były to monety z filmu Piraci z Karaibów. Każdy pirat w Radzie Piratów miał kawałek małpy. To oczywiście fikcja, ale moneta jest prawdziwa, Jezusie. Wygląda też jak skrzynia ze skarbem piratów.
Tak.
Często skrzynia wypełniona tymi rzeczami.
Tak, kiedy o tym mówisz, jako o kompletnej skrzyni ze wszystkimi srebrem.
To musi być srebro. Tak, oczywiście. Tak, jest całkowicie czarne. Nie ma tam żadnej innej znaczącej korozji.
To zdecydowanie jest srebro.
Myślałem, że będzie bardziej skorodowane czy coś, bo leżało tam od 300 do 500 lat.
Dobra, chodźmy to gdzieś zanieść, więc tak.
Zrobimy to.
Dobra, ładujmy ciężarówkę i jedźmy. Właśnie wróciliśmy do centrum nurkowego i ja oraz Sam jesteśmy bardzo podekscytowani tym, co znaleźliśmy pod wodą. Naprawdę, tam jest ta moneta.
Oto to. Wow, czy to się wyostrza?
Możemy to zobaczyć. Tak, to jest super.
Poszliśmy do lokalnego jubilera. Niestety nie pozwolili nam filmować w środku, ale dali nam kilka świetnych wskazówek. To jest to, co jest również znane jako hiszpańskie reale, ale to nie jest hiszpańska wersja, to jest właściwie wersja wybita w Boliwii. W mieście Potosi, gdzie znaleziono duże złoże srebra, hiszpańskie imperium kolonialne wykorzystywało to do bicia monet, z których większość trafiała na Karaiby. Dlatego nazywa się to także srebrem piratów, ponieważ kiedy piraci coś kradli, to właśnie głównie to zabierali. Mam kilka zdjęć w internecie, zaraz pokażę je na telefonie.
Możemy więc być całkiem pewni, że to dokładne odwzorowanie.
I właściwie jedno w idealnym stanie również. Jest lekkie wyblaknięcie po bokach, kształt okrągły, ale widać odłamanie.
Cieszę się, że zakończyliśmy tę eksplorację w ten sposób.
To są lwy, a tamte to zamki. Z tego możemy wywnioskować, że musiało to pochodzić, jak sądzę, z mojej głowy. Król Filip III Hiszpanii, jego królewski znak.
To całkiem fajne, prawda?
Fajne rzeczy.
Tak.
Proszę bardzo.
Dziękuję. Myślę, że to już wszystko. To była nasza wyprawa i świetnie się tutaj bawiłem, odkrywając helmę.
O, zdecydowanie.
Znalezienie monety.
Delfiny, wieloryb, rekiny.
Szalone, szalone przygody.
Bonaire jest świetne do nurkowania, ale to była wisienka na torcie.
Dobry facet. Dalej.
Lecimy dalej.
Do zobaczenia wszystkim później. Pa, pa.
Dziękuję za oglądanie.